Szanowni Państwo, bardzo się cieszę, że znaleźliśmy jeszcze w roku dwa tysiące dwudziestym sposobność, żeby dokonać otwarcia dwudziestej siódmej Wystawy Wrocławskiej Grafiki Użytkowej i jednocześnie zapowiedzieć udostępnienie jej wkrótce dla szerszej publiczności. Zrodziła się ona w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Jej zamierzenie było takie, żeby co dwa lata cyklicznie dokonywać prezentacji prac wrocławskich grafików. Stało się jednak inaczej, a dlaczego tak, mogą Państwo przeczytać na stronie wystawy. Jest tam opowieść o jej bardzo ciekawej historii.
Galeria Grafiki Uniwersytetu S W P S powstała w dwa tysiące jedenastym roku. Do tej pory zrealizowanych było około pięćdziesiąt wystaw. Powstała głównie z inicjatywy studentów i wykładowców współtworzących kierunek grafika. Sama przestrzeń ekspozycyjna zlokalizowana jest w holu, w przestrzeni wspólnej. W związku z tym publiczność odwiedzająca i zaznamiająca się z pracami, to jest środowisko uniwersyteckie, akademickie. Są tutaj studenci psychologii, studenci grafiki, studenci dziennikarstwa, również wykładowcy, specjaliści różnych dziedzin. Staramy się, aby wystawy, które tutaj są prezentowane, posiadały właśnie ten komponent merytoryczny, angażujący publiczność, stawiający interesujące i ważne dla nich pytania, ale także, żeby pokazywały, w jaki sposób współczesne projektowanie może być związane ze zmianą społeczną. Obecna wystawa, wystawa wrocławskiej grafiki użytkowej, myślę, że jest tego przykładem.
Na wystawie można zobaczyć mój projekt pod tytułem Cztery kąty na trójkącie. Jest to zestaw dziewięciu publikacji, taka seria w etui, która jest ilustracją dosyć szerokiego projektu pod tytułem Modelowa rewitalizacja miast. W tym przypadku chodziło o osiedle Przedmieście Oławskie. Trójkątem jest potoczna nazwa osiedla Cztery Kąty, czyli tematyka mieszkaniowa. Udało się stworzyć dosyć taki minimalistyczny znak, cztery trójkąty, tworzące w negatywie cztery K, czyli cztery kąty na trójkącie.
Praca, która zakwalifikowała się do Wrocławskiej Wystawy Grafiki Użytkowej, to moja praca dyplomowa z S W P S-u, czyli typografia w Nowym Jorku. Projekt ten dotyczy typografii w przestrzeni miejskiej. Istotnym elementem tej publikacji jest opisanie zjawiska tak zwanego typespottingu, czyli zwiedzania miasta poprzez napisy.
Z racji tego, że zainteresowaniem W W G U były związki matematyki z projektowaniem, chciałabym powiedzieć, że w procesie projektowania książki matematykę można zobaczyć na każdym kroku. Jest to projektowanie siatki, wyznaczanie proporcji na przykład marginesów, użycie krojów pism, które również zostały wcześniej zaprojektowane używając matematyki.
Kiedy spojrzymy na znak dwudziestej siódmej Wystawy Wrocławskiej Grafiki Użytkowej, na pierwszy rzut oka oczywiście zobaczymy gwiazdkę, zobaczymy kwiat. Być może podświadomie e, zainspirowałem się słowami, które napisał mi Karol Śliwka na jednej z publikacji traktujących o polskim projektowaniu, że najpiękniejsze kwiaty w grafice użytkowej to właśnie znaki graficzne, ale to, co świadomie kierowało tym procesem, leży troszeczkę w innym miejscu, e, dlatego zacznijmy od samego początku. To, co znamienne dla Wystawy Wrocławskiej Grafiki Użytkowej, to niestety brak ciągłości i nawiązywalności. Mam tu na myśli oczywiście brak ciągłości tej idei, która została zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, ale również identyfikacji wizualnej. Każda z dotychczasowych odsłon wystawy posiadała swój własny, indywidualny charakter wizualny, co z jednej strony oczywiście można rozpatrywać jako pewien przykład różnorodności projektowej, co w kontekście wystawy o charakterze przeglądu dokonań projektowych ma swoje miejsce i ma swoje, swoją rację bytu, ale kiedy przyjmujemy perspektywę nastawioną na budowanie silnej tożsamości wystawy, konieczne okazuje się budowanie systemu, który właśnie oparty jest na budowaniu spójności i nawiązywalności. Opracowany system operuje koncepcją trzech przestrzeni czasowych: przeszłością, teraźniejszością i przyszłością. Zacznijmy od tego, co było. Idea zapoczątkowana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku pozostaje nadal aktualna i mam nadzieję, będzie towarzyszyć nam przez kolejne edycje tej wystawy. To, co stało się później, czyli pięćdziesiąt lat ciszy, przerwane dopiero przez Fundację sto dwa i później kontynuowane przez studentki komunikacji wizerunkowej Uniwersytetu Wrocławskiego, to dla historii wystawy coś bardzo ważnego, ale też dla jej tożsamości. Dlatego w identyfikacji wizualnej dwudziestej siódmej edycji Wystawy Wrocławskiej Grafiki Użytkowej możemy znaleźć nawiązania do tego, co było. Przechodzimy do tego, co jest teraz, do teraźniejszości wystawy. My, jako organizatorzy, dochodzimy do głosu i mamy miejsce i przestrzeń na to, aby wypowiedzieć się na temat kondycji projektowania graficznego. Też jako organizatorzy przychodzimy z pewną perspektywą przyszłości, e, mając e, na celu kontynuowanie i propagowanie tej idei, która była zasiana w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. To wszystko doprowadziło mnie do opracowania systemu, no właśnie systemu identyfikacji wizualnej. System ten opiera się na numerze porządkowym edycji wystawy. Siatka, która powstaje w ten sposób, generowana jest na podstawie dziesiątek i jednostek. W przypadku dwudziestej siódmej edycji Wystawy Wrocławskiej Grafiki Użytkowej mówimy o dwóch liniach poziomych i siedmiu liniach pionowych, które kolejno oznaczają dziesiątki i jednostki.
System, który zaproponowaliśmy, daje nam możliwość generowania kolejnych systemów identyfikacji, kolejnych znaków na wiele lat do przodu. Już dziś myślę o tym, jak mogłaby wyglądać setna wystawa wrocławskiej grafiki użytkowej, chociaż to dopiero za sto czterdzieści sześć lat.
Choć grafika użytkowa uznawana jest za autonomiczną dziedzinę projektowania, która w centrum zainteresowania stawia użyteczność, używalność i użytkowość, zresztą jak sama nazwa wskazuje, to dwudziesta siódma wystawa wrocławskiej grafiki użytkowej dowodzi, jak szerokich zakresów dotyka ta dziedzina projektowania. Autorzy i autorki swoimi pracami pokazują, w jaki sposób używać języka wizualnego do realizacji lenkowskiej idei, prowadzić, wyjaśniać, tłumaczyć. Ale również pokazują, do czego może służyć grafika użytkowa, która ma na celu wyrywanie nas ze strefy komfortu, kwestionowanie normalności, pokazywanie poprzez irytowanie. Kluczową funkcją grafiki użytkowej jest rozwiązywanie konkretnych problemów projektowych dla konkretnych użytkowników w dowolnej roli społecznej. Nasza wystawa pokazuje, że rola społeczna jest po pierwsze temporalna, po drugie zróżnicowana, ponieważ dotyka różnych aspektów naszej społecznej codzienności, naszej społecznej aktywności. Projektujemy dla gości w restauracji, projektujemy dla czytelników, projektujemy dla użytkowników przestrzeni publicznych, przestrzeni miejskich. W każdym wypadku mówimy o użytkowniku w określonej roli społecznej.
Na wystawę zgłosiłam projekt, który jest wynikiem współpracy z Natalią Przybysz. Natalia skontaktowała się ze mną, ponieważ chciała nadać symbol tej płyty. No i w ramach tej współpracy powstała Chmurogóra, tak ten symbol nazywamy. I powstała wersja podstawowa i dziesięć odmian dla każdego z utworów na płycie. I była to niesamowita współpraca. Miałam bardzo dużą wolność i też wiedziałyśmy z Natalią, która wersja znaków, które ja przygotowałam, była tą wybraną i, że tak powiem, tą jedyną. W zgłoszeniu chciałam pokazać nie to, jak bardzo matematyka się wiąże z projektowaniem, natomiast chciałam pokazać to, że symbole matematyczne nabierają zupełnie innego znaczenia w kontekście alchemii, starożytności i symboliki.
Nazywam się Angelika Kukioła, jestem projektantem graficznym. Na co dzień pracuję w grupie Domodi i zajmuję się głównie projektowaniem użytkowym, projektowaniem webowym i edytorskim. Zgłosiłam projekt, który nazwałam Work-Life Balance.
I była to pewnego rodzaju próba znalezienia równowagi pomiędzy pracą a życiem prywatnym. Projekt skierowany był do użytkowników platformy homebook kropka p l. Głównym motywem w projekcie była obecność ludzkich rąk przedstawiona w formie ilustracji, która miała świadczyć o możliwości świadomego wpływania i decydowania o swoim czasie. Cały set Work-Life Balance zawierał pięć produktów. Był to notatnik, torba, kubek i dwa rodzaje kalendarzy. Jeden taki w dość nietypowej formie, przedstawiony na podstawce drewnianej z dwunastoma wymiennymi kartami na każdy miesiąc. I mógł służyć dwojako właśnie jako kalendarz z jednej strony, a z drugiej strony jako miejsce robienia notatek czy zapisków. Drugi kalendarz w formie plakatu do powieszenia na ścianie.
Nazywam się Bartosz Żuber. Jestem studentem czwartego roku na grafice użytkowej na Akademii Sztuk Pięknych we Wrocławiu. Pracuję także w Connect the Dots w studiu projektowym także we Wrocławiu i jestem tam grafikiem. I moja praca, która znalazła się na wystawie, nazywa się Wernisaż. Jest to system etykiet, który robiłem w pracowni reklamy. Moja praca została stworzona podczas drugiego semestru trzeciego roku u profesora Artura Skowrońskiego i asystentki Anny Stępkowskiej-Nowak, która zajmowała się nami tego czasu. I, i zadanie mieliśmy stworzyć system opakowań i etykiet na wino. Głównie mój projekt był przeznaczony dla osób, które by zamówiły to wino i te etykiety pod swój wernisaż, stąd ta nazwa. Lecz w zamyśle chciałem wtedy, żeby pojawiły się te wina również w sklepach, żeby ludzie na co dzień mogli je sobie kupić i wziąć do domu. Wtedy figury geometryczne znikłyby z tych etykiet i pojawiłyby się puste pola, które zachęcałyby, żeby osoba, która je kupi, wzięłaby je do domu i narysowała własną sztukę i zrobiła swój własny wernisaż w domu. I co pojawia się na, na etykiecie, jest napis wernisaż i ty.
Dzień dobry, nazywam się Klaudia Kuchno, jestem architektem, hobbystycznie zajmuję się rysunkiem i malarstwem. Na dwudziestą siódmą wystawę Wrocławskiej Grafiki Użytkowej zgłosiłam projekt o nazwie Bento Punkt, realizowany na zajęciach z projektowania graficznego we wnętrzach na A S P we Wrocławiu. Nazwa nawiązuje do bento, czyli pudełka, w których chowa się japońskie jedzenie, a punkt podkreśla ideę tego miejsca, czyli jest to małe miejsce na mapie miasta, w którym znajdziemy wszystko. Projekt inspiruje się Japonią zarówno w kontekście architektury, jak i gastronomii. Japońska sztuka projektowania wnętrz ma bardzo silne związki z matematyką, które starałam się tu przełożyć. Chodzi przede wszystkim o kompozycję, o rozkład elementów, który jak widzimy wszędzie jest bardzo regularny, powtarzalny, więc nie ma tutaj stricte przypadkowych elementów. Tak naprawdę jedynym przypadkowym elementem jest ta czerwona plamka, która sobie dryfuje na ścianie najbardziej reprezentacyjnej i podkreśla nam historię, która jest przedstawiona w takich minimalistycznych, geometrycznych grafikach.
Cześć wszystkim, ja mam na imię Magdalena Kruk i jestem grafikiem no już od kilku lat. Obecnie pracuję w Software House, więc teraz zajmuję się bardziej U I-em, ale tak naprawdę zaczynałam od druku, później kilka agencji marketingowo-kreatywnych, więc w ten sposób to wyglądało. A na wystawę wysłałam projekt Zarys. Jestem nie tylko autorką tego znaku, ale też tego wszystkiego, co stoi za tym. Bo Zarys to cykl spotkań o designie i o designie szeroko pojętym. Tak naprawdę mieliśmy, no niestety, ale mamy okres pandemii i jak wszyscy widzimy, <laughs> jak to wygląda. Spotykaliśmy się dotychczas w recepcji, która działa przy Strefie Kultury Wrocław. I zarys, tak naprawdę credo całego pomysłu to krótko na dłuższy temat. Były to spotkania o designie szeroko pojętym. Jako pierwszy był polski plakat i właśnie to credo zostało zaczerpnięte z Mieczysława Wasilewskiego, bo to też był pierwszy film, który był wyświetlany, a później było spotkanie z ekspertem, wówczas był Łukasz Kliś, myślę, że też wiele osób może go kojarzyć. A sam znak, tak naprawdę długo się zastanawiałam nad tym, jak powinien wyglądać, bo zarys kojarzy nam się właśnie z takim odręcznym szkicem i takim zupełnie rysunkiem od czapy. <laughs> Natomiast doszłam do wniosku, że nie może to tak wyglądać, bo jednak to zostaje w świadomości ludzi i chciałam, żeby był to znak na tyle uniwersalny, że dałoby się go tak naprawdę wszędzie zamieścić. Jest on zbudowany z figur geometrycznych, stąd też ten związek z matematyką, ale też przez, przez to słowo przechodzi taka właśnie linia, która jest tym rysem. To słowo zarys jest przecięte taką, taką, taką niewidzialną linią i S K jest niesymetryczna. Wszystkie litery są symetryczne względem siebie, natomiast ta, ta nie jest i tutaj jest właśnie ta otwarta droga do interpretacji i do tego, żeby się zainspirować tym, co się będzie działo podczas tych zarysowych spotkań.
Mimo że ta wystawa postawiła przed nami wiele wyzwań, zarówno wewnętrznych, jak i zewnętrznych, ostatecznie wszystkie udało się doprowadzić do końca z sukcesem, dzięki wielkiemu zaangażowaniu zespołu. Jestem naprawdę szczęśliwa, że ostatecznie stoję teraz, kiedy wystawa już wisi i w niedługim czasie uda się udostępnić, żeby można było zaobserwować owoce zarówno naszej pracy, jak i pracy autorów.
W momencie, w którym nasz zespół studentów był w stanie w końcu tę pracę zobaczyć na żywo, dotknąć, powiesić, było to naprawdę niezwykle inspirujące zdarzenie i nie możemy się doczekać, aby pokazać to szerszej publiczności.
Szczególnie gorące podziękowania ślę na ręce zespołu projektowego, który podjął się organizacji wystawy, który zechciał się zapoznać z ideą i pokazał wszystkim, co to znaczy praca zespołowa.